Rysunek przedstawia siły działające na kulę toczącą się w dół równi. Są to jej ciężar Q, reakcja równi R na nacisk wywierany przez kulę oraz siła tarcia. Siła F zaznaczona na niebiesko to wypadkowa R i Q. Określana ona jest jako siła zsuwająca. Zwróć uwagę, że w kierunku ruchu wzdłuż równi działają na kulę dwie siły F i T. Obie są zwrócone przeciwnie. Dynamiczne równanie ruchu, a więc druga zasada dynamiki dla ruchu postępowego kuli wygląda więc tak. MA równa się F minus T. Oprócz tego kula się obraca, a zatem obrót następuje pod wpływem wypadkowego momentu sił. Przyjrzyj się sile F. Ona ma kierunek przechodzący przez oś obrotu kuli, zatem jej ramię jest równe 0. Moment siły F jest równy 0. Pozostaje moment siły T, która ma ramię równe R. Moment ten, zastosuj regułę śruby prawoskrętnej, jest prostopadły do płaszczyzny rysunku i skierowany w głąb tegoż rysunku. Ja oczywiście moment siły rysuję w rzucie, żeby był widoczny. Piszemy drugie podstawowe prawo fizyki, które opisuje to, co się dzieje. Opisuje ruch obrotowy. No i jeszcze droga, którą mamy obliczyć. Po zwolnieniu kula porusza się z przyspieszeniem. Jej ruch jest jednostajnie przyspieszony, bez prędkości początkowej, zatem droga jest równa AT kwadrat przez 2. Te trzy równania zamykają sprawę dotyczącą fizyki. Analizę fizyczną zamknęliśmy, trzeba te trzy równania rozwiązać. Co by tu zrobić, żeby się nie narobić? Proponuję tak. W pierwszym równaniu za I0 moment bezwładności kuli podstawić wzór, za epsilon przyspieszenie kątowe wstawić A do dzielone przez R, czyli stosunek przyspieszenia liniowego do promienia kuli, a moment siły tarcia, czyli T razy R. W tym równaniu natomiast wielokrotnie już z tego korzystaliśmy, że siła zsuwająca, to wynika z analizy tego trójkąta prostokątnego, jest równa mg sinus alfa. A dalej popatrz, R eliminujemy, mamy T. No to T wyznaczmy z równania drugiego. Lewe strony są identyczne, to porównajmy ze sobą strony prawe. Przenieśmy minus MA na lewą stronę ze zmianą znaku, obie strony podzielmy przez masę i wyznaczmy przyspieszenie. Mając przyspieszenie, idziemy tu do wzoru na drogę, wstawiamy przyspieszenie i znajdujemy przebytą drogę.